Siemano, witam Was na kanale Wędkarska Przygoda. A dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić zestaw spławikowy. Więc nie przedłużając, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. No i ja już pokazuję, jak to robić. A potrzebujemy oczywiście wędkę z kołowrotkiem, żyłkę. Nie wiem, czy będzie widać. No, coś tam widać. Przekładamy teraz żyłkę przez wszystkie te przelotki. Ja już to zrobię szybko. Ta końcówka mi się troszkę tak skrzyżowała i ciężko ją przełożyć, ale już ostatnia przelotka i gdzie to jest? Tu jest. Dobra. Żyłka już jest cała przełożona. Tu mi się jeszcze kołowrotek zawiesiło. O. No już żyłka już jest cała przepleciona przez TT. Teraz pierwsze co, to musimy założyć stopery. Ja będę używał takich, jakiś kupiłem, więc no rozpakuję je. Dobra, no i jak mamy takie właśnie, no czekajcie, nie widać. No takie oto stopery. No to bierzemy żyłkę, tylko nie wiem, gdzie ona mi uciekła. O, tu mam. Trochę ją zwinę, bo mam za długą. Dobra, no i teraz bierzemy te stopery i tą taką końcówką, o taką tą końcówką, co mamy taką pętelkę, przekładamy przez naszą żyłkę główną. Chcę wam, żeby ten złapało dobrą ostrość. No ale dobra, no przekładamy przez to i teraz robimy przeciągnięcie takie. Bierzemy, no i teraz nie widać znowu. O, no i teraz trzeba wziąć ten jeden stoper i przełożyć, po prostu przeciągnąć trzeba na naszą główną żyłkę.
Przekładamy, ok. Mam. Jest założony. O, na żyłce głównej. I teraz on tam jest nam potrzebny. Teraz czekajcie, bo mi tu gdzieś spadło opakowanie. Ok. Teraz zakładamy spławik. Ja sobie na tą wędkę założę taki spławik 3-gramowy z taką długą antenką. Najlepsze według mnie są takie z długą antenką, bo widoczne. Przelotowy oczywiście. No i teraz przekładam przez tą dziurkę taką. Co jest trochę trudne, bo to jest małe. O, dobra, udało się. No i przekładamy to teraz. I stopujemy kolejnym stoperem. Bierzemy znowu nasz ten i robimy dokładnie to samo, co wcześniej. Ok, więc ja już przełożyłem. Mam to samo. No i teraz w sumie nam to nie jest potrzebne, więc poczekajcie. Ok, teraz bierzemy znowu, ja tam gdzieś dałem daleko ten spławik. Teraz bierzemy naszą główną żyłkę znowu i bierzemy teraz krętlik z agrafką. Miałam tu ostatnie dwa, gdzieś miałem, o tu mam. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Bo się poplątało. Ach, o. Nie widać. Czekajcie, bo tego w ogóle nie widać. Nie ma ostrości. O, no coś takiego, no. Nie ma takiego. O, teraz łapało. Coś takiego, tak to wygląda. Więc teraz bierzemy naszą żyłkę główną. Znowu gdzieś mi ją wywiało. Dobra. I teraz tak, bierzemy tą żyłkę i przekładamy przez oczko krętlika. Bierzemy, przekładamy, robimy gdzieś tak 5 do 10 centymetrów tej, jak przełożymy tej żyłki. I teraz robimy tradycyjny węzeł, taki tak jakby przyponowy. Czyli tak, ja zawsze tak sobie robię. Teraz robimy taki skręt i przekładamy tą agrafkę przez te dwa kółeczka.
Raz. Ja sobie przełożę 3 razy. Będzie mocniejszy węzeł. Ok. I warto przed zaciśnięciem całego zwilżyć ten węzeł, żeby się po prostu cały tam dobrze docisnął. Zwilżamy. Ok. I zaciskamy. Zaciskamy i ten kawałek żyłki odcinamy. Ja mam takie specjalne, fajne urządzenie do tego, do żyłek. No i odcinamy tak, żeby został 2-1 mm żyłki. Ok. Dobra, teraz zakładamy haczyk z przyponem. Ja mam właśnie od razu z przyponem. Ja używam takich haczyków ósemki 14 mm, 50 cm przyponu. Są według mnie najlepsze, bo są duże takie mniej więcej haki, no i wszystko się tam zmieści. I chleb, i kukurydza, i robaki, biały, czerwony, wszystko. Bierzemy haczyk. Ok. Wkładam. No i teraz trzeba rozplątać to wszystko, więc zaraz się widzimy. Ok, ja już to rozplątałem. Tak to wygląda. No i teraz, żebyś mi się nigdzie on nie wbił, bierzemy tą końcówkę, czyli taką pętelkę, bierzemy naszą agrafkę i odpinamy ten taki dzyndzelek. O, ten taki. Naciskamy go do środka, odpina nam się, bierzemy, wkładamy nasz, o, wpadł mi, nasz ten przypon do środka, tylko że ja tego nie widzę i nie mogę w to wcelować. <laughs> Ok, mamy. No i teraz blokujemy go, dociskając do środka i on powinien nam się sam zamknąć. No i w sumie teraz to wystarczy nam, że dociążymy go śrucinami. No i mamy zestaw gotowy i możemy jechać już na ryby i łowić. Więc teraz do śrucin. Dobra. I co do śrucin, to używam To używam. Już wam pokazuję, tak mi się coś... O, takich śrucin. I będę brał te gramówki, bo już mi się te ponadgramówki skończyły. Więc gramowe będę. No taki spławik 3-gramowy założyłbym, zakłada się 2,5 do 3 równo. Ja założę 2,5. No ten zapas spławika też musi być, nie? Więc biorę nasz śrut. Ok. I biorę tak te dwie właśnie kulki i biorę jeszcze to pół, ale to zaraz. Najlepiej to zaciskać te śruty obcęgami. Najlepiej się domkną. No i od tego węzła przyponowego, gdzie mamy ten krętlik z przyponem i haczykiem, to najlepiej tak z 3 albo 2 cm od tego zaciskać, żeby nam się węzeł po prostu nie obluzował, albo nam się tam po prostu coś nie przetarło. Ok. Bierzemy, zaciskamy obcęgami. Już tak chcę zrobić, żebyście widzieli. Ok. Jeden śrut mamy. Go sobie mogę tam przyłożyć przy tym bardziej. Nie widzicie tego? A teraz widzicie. Biorę drugą kulkę i tak samo robię. Zaciskam i mamy. Przesuwam. Dobra. I jeszcze to pół. Dobra, wziąłem 0,6, bo pół nie miałem. No i to założę tutaj też. Ja to tak biorę, że ta żyłka musi być jak najgłębiej no tej śruciny, nie? Musi być to jak najgłębiej, żeby po prostu ta śrucina nam nie wypadła. Ok, bierzemy. Złapałem? Złapałem. Dobra. Zaciskamy i mamy. Przesuwamy mniej więcej tak, żeby to było równo.
Bo rozstawienie gruntu ma duże znaczenie też. Ja tak daję, tak mniej więcej równo zawsze. O, takie trzy kulki. No i dobra, no i w sumie to mamy zrobiony cały zestaw. Tutaj mamy spławik. Tutaj mamy nasze, o, uwaga, spławik. O, dobrze. Tutaj mamy nasze te śruciny. Wiem, że tego może tak nie widać, bo muszę trzymać jakoś chociaż. Wędkę muszę jakoś trzymać, żeby mi nie spadła. No tutaj mamy te nasze śruciny. Tutaj to ma grafkę, przypon i haczyk. No to teraz tylko nad wodę zestawem. No i życzę Wam połowów dużych ryb. A Wy piszcie komentarze, jakie chcecie filmy. Czy Wam się podoba? Zostawcie więc łapkę w górę, subskrypcję. Do następnego. Siema.